Żegnam już Tiranę. Dzisiaj dwudziestego ósmego listopada, czyli święto niepodległości. A ja teraz za moment jadę już na dworzec autobusowy i łapię autobus do miasteczka Durrës. I ponownie tutejszy dworzec autobusowy. Autobus do Durrës stoi tutaj po drugiej stronie, przede mną. Zobaczymy, ile kosztuje bilet i czterdzieści kilometrów i powinienem być już w Durrës, także jedźcie ze mną, jedźcie ze mną. dwa euro bilet, czyli dwieście leków. To jest za mną palmy, miasteczko Durrës, fajnie, ciepło, dobra pogoda. A z tej strony już jest dworzec autobusowy. A teraz spójrzcie na to. Świeżo oddane do użytku apartamenty. Bardzo nowe mieszkanie odnowione. I mój pokój tutaj za czterdzieści trzy euro znajduje się właśnie w tym miejscu. czterdzieści trzy euro za taki apartament, za dwie noce. Tutaj mamy już widok na miasto, jest może trochę głośno o tej porze, ale jak się zamknie okno, jak się zamknie okno, to jest ok. Drugie pomieszczenie i oczywiście tutaj bardzo ładna łazienka z prysznicem. Także powiem Wam, że bardzo dobrze trafiłem. Świetna lokalizacja, centrum miasta, akurat tutaj przy dworcu autobusowym. Tutaj widzę, że w innym pokoju, w innym pokoju jest jeszcze mały balkonik, ale za to ten apartament jest mniejszy. Ja akurat balkonu nie mam, no trudno. Dobrze, idziemy na miasto teraz. Durrës. Durrës to jedno z najbardziej popularnych albańskich miast, położone nad morzem. Posiada aż piętnaście kilometrów piaszczystej plaży, ale to także stare rzymskie miasto Dyrrachium oraz ruiny Cesarstwa Rzymskiego w postaci na przykład amfiteatru albo starych murów obronnych. To jest jedna z głównych ulic, która prowadzi do portu, ale zarazem jest to stare miasto, czyli tutaj to miejsce, w którym znajdują się chyba wszystkie najważniejsze zabytki tego miasta. Także chodźcie ze mną. <laughs> Spójrzcie tutaj, jakie piękne kolumny. Jakie piękne kolumny w tym starym domu. Dosyć dziwna sprawa. Cóż, chyba miasto zupełnie inne niż Tirana. Oglądałem wczoraj zdjęcia Tirany z lat osiemdziesiątych, no to powiem wam, że bieda straszna. I tak jak wszędzie, <laughs> i tak jak wszędzie, niesamowita plątanina kabli i przewodów. Z drugiej strony jakieś nowoczesne budynki. A tutaj <laughs> widzicie, co się dzieje. Po prostu to jest prawie że Azja. A to już kolejne rudery tutaj przed nami.
Główne hotele i reprezentacyjna część miasta to oczywiście jest przy plaży, ale to, to <laughs> jeszcze nie jest w tym miejscu. Tutaj przede mną jest dopiero port, ale już po lewej stronie będą stare zabytki miasta Durrës. Port, niedokończone wieżowce, <laughs> niedokończone wieżowce, a tutaj po lewej stronie kościół apostoła świętego Pawła i świętej Asti. Papież, a po lewej stronie siedziba banku. Siedziba banku również w takim ładnym, starym, dosyć ładnie wyglądającym budynku z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Kościół świętego Pawła w pełnej krasie, a budynek z tyłu to jednak jest ukończony, o po prostu ma tak wyglądać. Taka dosyć dziwna koncepcja. A na górze chyba jest wielki balkon i dobre imprezy. Spójrzcie. No, wydaje mi się, że tam musi być jakiś bar. Można powiedzieć, że pierwsze pozostałości rzymskie. Ogromne kolumny. A po tej stronie już będzie teraz, teraz tutaj. Widzicie, są stare kamienice, palmy, ale chodzi mi o to. Nowoczesna instalacja. Pogoda taka trochę dzisiaj nie za bardzo ma padać, ale oby nie padało jeszcze. No, troszkę brakuje tego słońca. Troszkę brakuje <laughs> tego słońca, ale w lecie tutaj jest podobno nie do wytrzymania. Tymczasem tutaj ta okrągła budowla to jest nic innego jak po prostu wieża wenecka. Nowoczesna instalacja, stara wieża wenecka. I tutaj również pozostałości starych murów z imperium, z czasów Imperium ach, Rzymskiego, z czasów cesarstwa. <laughs> Ale tutaj wszędzie są ruiny naokoło. To jest w takim opłakanym stanie. Cóż, tak to bywa. To jeszcze raz właśnie ta wieża wenecka. Góry Palma. A tam mamy gdzieś jakiś deptak nad morzem. I widzę, że jest także tutaj posąg nikogo innego jak tylko Neptuna. Tak mi się przynajmniej wydaje. A wstęp do wieży kosztuje sześćset leków. Tutaj kilka lat temu, w roku dwa tysiące dziewiętnastym, trzęsienie ziemi dosyć istotnie zniszczyło fragment murów, baszty. No, mury pochodzą raczej właśnie tutaj z czasów, kiedy te włości były pod panowaniem Wenecjan. To są właśnie fragmenty fortyfikacji. Tutaj zaś stare miasto. Kontrasty, wieżowce, college, <laughs> plątanina kabli, plątanina kabli. Spójrzcie, miasto kontrastów. Po tej stronie strasznie zniszczona kamienica, strasznie <laughs> zniszczona kamienica, a tutaj już odrestaurowana.
Jeden z najbardziej tutaj rozpoznawalnych meczetów w mieście, Hatima Fait z szesnastego wieku. I widać tylko minaret tak naprawdę. Przede mną teraz bardzo fajnie umalowany stary dom. Bardzo kolorowe miejsce. A tutaj już ponownie mury i z tego co widzę, to jest wejście przez bramę do Starego Miasta. I teraz tutaj chyba zupełnie <laughs> przypadkowo, zupełnie przypadkowo znalazłem miejsce, które chciałem zobaczyć, a mianowicie stary rzymski amfiteatr pochodzący z trzeciego wieku naszej ery. Stary rzymski amfiteatr, który został zasypany tutaj w czasie rządów osmańskich. Przez wieki ludzie nie mieli pojęcia, że w tym miejscu był kiedyś amfiteatr i zaczęli po prostu budować w tym miejscu budynki, domy mieszkalne. Niektóre z nich zostały później wyburzone, ale wiele z nich jeszcze właśnie tutaj stoi. A ich podstawą <laughs> są ruiny starego amfiteatru. Do środka można wejść, ale równie dobrze jest on tutaj widziany z zewnątrz. Także najpierw zobaczymy taką małą panoramę, a później wejdę do środka. Bilet zapewne tam sześć euro kosztuje. Zaraz się przekonamy. Taka niespodzianka. I okazało się, że dzisiaj wejście do amfiteatru jest za darmo. Zapewne z okazji Dnia Niepodległości w Albanii. A teraz schodzę do podziemi amfiteatru, do miejsca, w którym to przebywali gladiatorzy, albowiem tutaj na arenie toczyły się walki. Różne pomieszczenia. Właśnie jedno za kratami. Są tutaj stare chrześcijańskie freski. A tutaj było główne wyjście na arenę w tym miejscu. Zobaczmy, co tam jest. Czy jest jakieś przejście, czy po prostu tutaj już nic nie ma. Jak zapewne widzicie, miejsce <laughs> bardzo wiekowe i zniszczone przez czas, albowiem przez wiele wieków było zasypane i zapomniane, także tutaj nawet nie można wszędzie wejść i wszystko zobaczyć. Ale jednak miejsce, które trzeba <laughs> koniecznie odwiedzić. Nie ma innego wyjścia. Stary amfiteatr z trzeciego wieku. Kolejne ruiny na obrzeżach teatru. Być może termy, ponieważ podobno również się zachowały z czasów rzymskich. <laughs> No, przynajmniej ich fragmenty. Tak samo tutaj fragment muru. Jeden z fragmentów muru. A tutaj stara brama. Gdzieś na horyzoncie meczet. <laughs> I przed nami ten, kurczę, ledwo co cudem odnaleziony stary amfiteatr.
I oto już główny plac miasta, główny plac miasta Durrës. Tutaj restauracje, banki, hotele, a po tej stronie wielki meczet. Wielki meczet, który podobno także trzeba odwiedzić. Palmy, fontanna, ale przy braku słońca, przy braku słońca to nie wygląda za ciekawie. Mimo to i tak cieszę się, że przyjechałem, ponieważ to miasto jest, kurczę, zupełnie inne niż Tirana. Chociaż Tirany też aż tak dogłębnie nie, <laughs> nie zwiedziłem. Tutaj już jest gmach opery. Gmach opery, także teraz spróbuję wejść do wielkiego meczetu. Może się uda. Wielki meczet. Bynajmniej nie chodzi o to, że fascynuje mnie islam w jakiejkolwiek postaci, chociaż ten turecki jest chyba taki najbardziej tolerancyjny, ale mimo wszystko jest to inna religia, którą warto poznać. Meczet zbudowany w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, ale w czasach komunizmu był zniszczony i rozebrany. Dopiero został odbudowany w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym po upadku komunizmu. Wiele jego części znalazło się w zupełnie innych stronach Albanii, w muzeum na przykład. Widziałem, że mury biegną jeszcze w górę miasta, jest tam także baszta, na którą można wejść. Jest fajny widok, także muszę ją znaleźć. I teraz tak, tutaj gdzieś po środku miasta Forum Bizancjum, Forum Bizancjum, ruiny i rzymskie łaźnie. Rzymskie łaźnie właśnie w tym miejscu. No, <laughs> a w tle stary pokomunistyczny blok mieszkalny. Wcześniej tak trochę nieopatrznie powiedziałem, że rzymskie łaźnie znajdują się pod teatrem, ale <laughs> nie sprawdziłem, one są właśnie dopiero tutaj przed nami. Stare rzymskie łaźnie i Forum Bizancjum. Gdzieś tam daleko góry, gdzieś tam daleko góry, a z tej strony taka historia. Nie wiem dokładnie, co to znaczy, ale dom chyba, w którym urodził się antyfaszysta i intelektualny komunista Aleksander Goga. No w sumie już tylko ruina z tego domu została. Ciekawe. A być może po prostu zabity przez Niemców, ja nie wiem. Nie znam tego języka. <laughs> Nie pytajcie, dokąd idę. Nie pytajcie, dokąd idę. Tutaj gdzieś jest podobno jakaś średniowieczna cysterna, ale póki co tutaj za drutem kolczastym, za drutem kolczastym rosną sobie co? Mandarynki na drzewie.
<laughs> Ja pierdzielę. Jestem tutaj pierwszy raz w życiu. Jestem tutaj pierwszy raz w życiu. Już takie kurcze zadupia robię. A tam u góry jest słynna Kikzok Villa. Może mi się tam uda dojść, chociaż nie wiem, czy tam coś jest ciekawego. Ale z takich miejsc to są tutaj zawsze <laughs> najlepsze widoki. Ktoś tam odpalił silnik z tyłu. No cóż, ładny widoczek. Ja to w sumie usiłuję cały czas znaleźć tą drugą basztę, na którą można wejść, ale nie <laughs> wiem już teraz, gdzie jestem. Znaczy gdzieś na górze. Stąd znowu niesamowite tutaj widoki. Na pierwszym planie oczywiście palma, z tyłu za nią już miasto. No nieźle to wygląda. Ta dzielnica jest jaka jest. Kurczę, jakieś slumsy. Rozwalające się domy, rozwalające się domy, ale właśnie zawsze lubię takie miejsca odwiedzać. Zawsze mnie interesuje takie zwykłe życie, jak tutaj żyją <laughs> zwykli, normalni ludzie. No i patrzcie, jest, jest. A przed chwilką jeszcze było słychać z dwóch stron nawoływania do modlitwy z kilku meczetów. To była strasznie dziwna droga, to była strasznie dziwna droga. Nawet nie spodziewałem się, że właśnie w ten sposób tutaj można się dostać. A gdzieś tutaj na dole, właśnie gdzieś, no teraz nie wiem w którym miejscu, jest ten stary amfiteatr. A, dokładnie tutaj. Tutaj są ruiny starego amfiteatru, który jest obudowany domami ze wszystkich stron. No i przepiękna panorama. Kiedy będzie zachód słońca? Zachód słońca dopiero za dwie godziny, także nie ma co tutaj czekać, bo później trzeba będzie wracać po ciemku przez tą nieciekawą okolicę, więc... Ale i tak jest ciekawie. Poza tym są chmury, więc nie wiadomo, czy cokolwiek z tego wyjdzie. Ja chyba pójdę teraz na dół na plażę. Zostawcie lajka, subskrypcję i dzięki temu sami później nie będziecie musieli odwiedzać takich miejsc, tylko ja was wszędzie oprowadzę. Ja wprost nie wierzę, ja wprost nie wierzę, jaki to był szybki skrót, żeby zejść z góry na dół, a teraz już idę w stronę morza. Tam jest jakaś plaża, ale to w sumie nie jest ta, ta, nie jest ta główna plaża, ponieważ O, tam gdzie są hotele i resorty, tam plaża ma aż piętnaście kilometrów długości, ale to jest po drugiej stronie portu. Gdzieś tam w okolicy na górze też miała być średniowieczna cysterna, czyli zbiornik na wodę, ale <laughs> nie znalazłem, nie znalazłem, nie wiem, gdzie to mogło być. W sumie było trochę zbiorników na wodę, ale to były takie normalne, dzisiejsze. Przed nami już pomnik nieznanego żołnierza. To ten pomnik, który się myśli tak troszkę to jest zmywa z blokami, ale już po tej stronie mamy, proszę, morze. <laughs> Jest trochę ciemno, chociaż wcale nie jest ciemno, jest tylko trochę pod słońce, ale przede mną już teraz są także korzenie, które symbolizują jedność narodu albańskiego. To jest ta ciekawa statua tutaj. Korzenie splecione ze sobą. No i miasto Durrës, widok od strony morza. Widok od strony morza. Ciekawe, jaki dzisiaj będzie zachód słońca. Przy takiej pogodzie to nie wiem. Na tą główną plażę to albo jutro pojadę, albo, albo może zaraz. <laughs> Tutaj widzicie na horyzoncie są takie kurcze deszczowe chmury. Tak się zbiera. Jak zaraz może lunie deszcz, to <laughs> będzie nieciekawie. No, <laughs> oby nie padało, oby tylko nie padało. Promenada, promenada nad morzem. Trochę bloków, jakieś hotele, restauracje, ale ogólnie teraz poza sezonem to w sumie <laughs> nic się nie dzieje. Tak, trochę smutno. Zachód słońca dopiero za dwie godziny. Zachód słońca dopiero za dwie godziny, także jeszcze tutaj kawałek podejdę i chyba pojadę na, na drugą część miasta. O, skuterki są, a na wzgórzach miasta są również bunkry pokrywane. Chociaż jeden nawet widziałem, ale już tam nie podchodziłem. Może jutro, może później zobaczymy jeszcze. Uważajcie na bankomaty, z którego wyjmujecie pieniądze, ponieważ osiem euro prowizji, no to już jest <laughs> lekka przesada. To już jest lekka przesada, żeby osiem euro kroić. Strasznie dużo.
Za moimi plecami już Tina Turner. To jest słynny pomnik muzyczny. Tutaj proszę, na ławce siedzi sobie John Lennon. To jest chyba Jimi Hendrix. I ktoś tutaj jeszcze jest? Rolling Stones, Mick Jagger. <laughs> Przepraszam, przepraszam, to był Bob Dylan. Robię sobie mały spacer na drugą część miasta. Właśnie przechodzę obok portu. Tutaj widać kontenery oraz dwa ogromne promy, a tutaj widać, że już są całkiem nowe i całkiem przyjemne nowe budynki. Wszędzie klimatyzacja, także widać, że miasto się rozbudowuje w sumie. Dobre zaplecze turystyczne Albanii. Durrës. Trochę z tym spacerem przegiąłem. <laughs> Nie róbcie tego, nie róbcie tego. A tutaj krowa, no. Gdzie jestem? Gdzie ja jestem? <laughs> Niezły kawałek drogi zrobiłem, ale wy tego nie róbcie. Ta plaża jest faktycznie długa. Ta plaża jest faktycznie długa. piętnaście kilometrów, ale teraz się tutaj zupełnie nic nie dzieje. Droga jest rozkopana, droga jest rozkopana. Buduję nowe hotele. Cóż, no jest jesień, <laughs> jesień średniowiecza w Albanii. Nic, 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 nic. Idę dalej jeszcze zobaczyć.
Na horyzoncie powoli umiera słońce, zachodzi. Jest całe czerwone, <laughs> ale na telefonie wychodzi takie trochę przepalone. No niestety. Tak sobie idę, idę tą plażą. A to jest przecież jakieś piętnaście kilometrów na całej plaży. Raczej nie przejdę, <laughs> to nie ma takiej możliwości. Chociaż jest dopiero godzina szesnasta trzydzieści, no jest zachód słońca, to jest szesnasta dwadzieścia cztery, parę minut temu. No ale plaża tam hen hen się ciągnie. To jest paręnaście kilometrów. Raczej <laughs> nie ma szansy. Teraz właśnie <laughs> sprawdziłem na mapie, gdzie ja jestem. O rany. To jest aż gdzieś tam po horyzont. No stąd nie widać, <laughs> stąd nie widać. Plaża jest tak długa, że niemożliwa do przejścia. Okazuje się, że całej plaży nie da się przejść. Teraz jest strefa zamknięta, jakaś baza wojskowa, także trzeba to naokoło obejść, ale myślę, że tam dalej już nie ma nawet sensu jechać, ponieważ z tego, co patrzyłem na mapie, no to w sumie to samo co tutaj, czyli po prostu plaża, jakieś tam domy, hotele. Nic ciekawego, także chyba będę wracał do centrum. A tutaj wciąż właśnie hotele i restauracje. Powiem wam, że kefirek o nazwie Perła bardzo dobry. Wróciłem już do centrum Durrës, a tutaj proszę, klimat jakby nie było czysto świąteczny. Ładnie przystrojone miasto. A jeszcze dodatkowo różnica między Durrës a Tiraną jest taka, że no tutaj jest naprawdę ciepło. W Tiranie o tej porze to już <laughs> było zimno, a tutaj chyba wciąż jakieś, nie wiem, piętnaście stopni na plusie, także no jest całkiem dobrze. Nie jest zimno. A to wszystko, ten hałas, te klaksony, ta kawalkada samochodów obarwionych albańskimi flagami, to po prostu świętowanie, to po prostu <laughs> świętowanie przez Albańczyków Dnia Niepodległości, który wypada właśnie dzisiaj.
I na koniec jeszcze podświetlony rzymski amfiteatr. Rzymski amfiteatr gdzieś tutaj <laughs> właśnie po środku tych wszystkich domów. Cóż, a zatem żegnam się z wami w tym odcinku i zapraszam na kolejne filmy z Albanii. <laughs> No, niesamowity widok tutaj. Stary rzymski amfiteatr.